Witam wszystkich hodowców na moim kanale. Co mogę powiedzieć o tym locie dzisiejszym z Lubawy? Bardzo ciężki. U wszystkich hodowców z lotu powracało tylko 20% gołębi. Jest z tej trasy Lubawa. Straszne duże wyładowania temperatur. Z moich 34 wróciło tylko jak na razie 6. 6. Oczekujemy, jak to wszyscy hodowcy oczekujemy. Oczekujemy na resztę gołąbków. Co tu można powiedzieć? No, za wiele nie powiem, no bo to jest bardzo ciężki lot, mimo tego, że odległość jest 160 km. 160 km i jest ciężko, ciężko, ciężko. Czekamy, czekamy, jeszcze raz czekamy. Może z tego 17, 18 godzina zelżeje słońce, to może te gołąbki przylecą. Jak ta już inna będzie temperatura. Tutaj też siedzą dwa z sekcji, nie wiem, jakiejś tam wody dałem, ale też siedzą schowane pod eternitem i szukają kawałek cienia, żeby powrócić do domu. Także jako pierwszy lot w naszej sekcji to jest bardzo ciężki. U wszystkich hodowców powracało około 20% gołębi z tych wszystkich, co wrzucili. Tak jak mówię, u mnie 34, jak do tej pory 7 się odbiło tylko. Ostatni odbił się o 11:03, pierwszy 9:04 i do tej pory cisza, czekamy. Czekamy, pozdrawiam, dobrego lotu życzę.